Początek słodki jak tabliczka czekolady. Klapki na oczach, długie noce, uśmiech blady. Spijam z ust słodkich słów jakby czary. Rzucił już, jesteś tu jak do pary. Minął dzień, potem rok, nagle zmienia ton. Twoje słowa takie gorzkie znowu na mnie brzmią. Idzie burza, więc uciekam, nie muszę w to pnąć. Ciekawe, czemu nagle chcesz naprawić błąd. Mieli trzymać za dłonie, ja bijają nóż. Dostałam kosę, chciałam tylko bukiet róż. Teraz wiem, nie ma miejsca na rany. Mam jedno życie, szkoda czasu na dramę. Teraz wiem, nie muszę słuchać tych bzdur. Nie sięgam w tył stałych sił, biegnę w przód. Tyle kpin, tyle drwin, miałeś mnie słodki jak miód. Słowa obróciły znów chłód. Wolałabym już sama budzić się, przeżywać ten dramat. Od rana kolejna drama. Pytasz, co u mnie, ale masz shadowbana. Wolałabym już sama budzić się, niż przeżywać ten dramat. Od rana kolejna drama. Pytasz, co u mnie, ale masz shadowbana. Z rozbita pół. Miłość twoich ust, setki niepotrzebnych słów. Miłość to balonik, który niesie mnie do góry. Ty wolałeś przekuć go niż zdobyć sen chmury. Upadki bolą, ale czasem warto wstać. Mam parę lat, przestań się bać. Warto czekać na ten wzrok, który zawsze będzie wspierał. Śmiech budzi miły głos, a nie kolejna afera. Wolałabym już sama budzić się, niż przeżywać ten dramat. Od rana kolejna drama. Pytasz, co u mnie, ale masz shadowbana.